Sześć jeden, Polska Wschodnia, operator Grzegorz.
Witam Cię kolego, z tej strony sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery, operator Kamil.
A, witam Ciebie, kolego, już mieliśmy ze sobą okazję rozmawiać, pamiętam to dobrze. <laughs>
A no to fajnie, ja akurat nie pamiętam może, ale, <laughs> ale wierzę na słowo. A kolego, dochodzisz mi tutaj do siedmiu S-ów, yy, modulacja czysta, czytelna, idzie to bardzo ładnie.
No od Ciebie również, tutaj taka piąteczka, siódemeczka, modulacja sto procent, trochę jeszcze ta propagacja słabnie, ale już ładnie, ładnie, ładnie to idzie, da radę już, pięknie.
No fajnie, fajnie, ja wczoraj cały dzień wołałem i w sumie do nikogo się nie dowołałem. Przez chwilę słyszałem na polskiej częstotliwości, też tak koło dziesiątej, yy, zawsze koło dziesiątej się otwiera, słyszałem, słyszałem tam, że, że ktoś wołał, no ale cisza potem, to było tylko w sumie na chwilę. No i dzisiaj fajnie, że mogę sobie z kimś pogadać.
No oczywiście, oczywiście. E, słuchaj, ty chyba nadajesz z Lincolna, prawda, jeśli się nie mylę?
Tak kolego, to jest Lincoln, yy, to jest antena Sirio Gain Master, yy, mikrofon Densei dwa tysiące, yy, co ja gadam, dwa tysiące dwa, musiałem nawet spojrzeć, <laughs> no. No i tego, no i w tej chwili to jest około dziesięć watów.
Aha, no u mnie tutaj to jest właśnie ten prezydent Jackson, stary, stary model, jedynka tak zwany, e, fabryczny, mikrofonik tylko troszeczkę taki ze wzmocnieniem, echem, maska M dwadzieścia osiemnaście. No i antenka pięć ósmych na siedmiu metrach. O, u nas jest taka pogoda zróżnicowana, bo trochę słońca, trochę chmur, posypało w nocy, trochę śniegiem, tak o, delikatnie, delikatnie na zerze, no i mocno wieje tutaj u nas.
No u mnie taka standardowa irlandzka pogoda, yy, niebo zachmurzone oczywiście, na szczęście jeszcze nie pada, ale na pewno będzie prędzej czy później, jak to, to, jak to u nas zawsze tu bywa. Yy, także jeszcze kolego tutaj ci powiem, że kręcę filmik i za twoim pozwoleniem, jeżeli mógłbym wrzucić to na YouTube'a, yy, no to, no to nawet byś sobie sam zobaczył.
Nie, no oczywiście nie ma żadnego problemu. O, bardzo miło mi się tutaj z tobą rozmawia, bardzo, bardzo ładny odbiór.
No, także jak będziesz chciał kolego zobaczyć ten filmik, wpiszesz sobie mój znak tylko sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery i, i będzie można siebie usłyszeć, jak tutaj do mnie dolatujesz.
No, oczywiście, oczywiście. Dobra, ja dziękuję za rozmowę. Dziękuję za rozmowę. siedemdziesiąt trzy dla ciebie, pozdrawiam. jeden sześć jeden Polska Wschodnia, operator Grzegorz żegna się z tobą i do usłyszenia następnym razem. I, i dalej nasłuchy róbmy.
No dziękuję kolego, dziękuję. No i do usłyszenia, siedemdziesiąt trzy dla ciebie i spokojnej niedzieli.
Charlie Bravo Foxtrot.
Proszę, Charlie Bravo Foxtrot.
A witam, witam, tu Charlie Bravo Foxtrot zero dziewięćdziesiąt cztery, operator Tomek, Polska Południowo-Wschodnia, e, województwo lubelskie, okolice, e, okolice granicy polsko-ukraińskiej przy Dorohusku.
Z tej strony sześćdziesiąt osiem kilo whisky zero osiemdziesiąt cztery, Irlandia Północna. Moje Q T H to Dungannon, Delta Uniform, November Golf, Alpha November November, Oscar November.
A witam, witam kolego. E, sygnalik e, piątka, szóstka, modulacja na piąteczkę, troszkę taka, e, troszkę taka chrypliwa, nie wiem, czy taka, taki, taka masz modulację, czy to takie wzmocnienie, ale, ale idzie dość ładnie i dość mocno.
No i akurat taki mam głos, bo w sumie wstałem niedawno, także, także tutaj podejrzewam, że z mikrofonem i z radiem wszystko jest w porządku. W tej chwili gadam z, siedm-, z dziesięciu watów, tutaj dochodzisz mi do siedmiu S-ów, wszystko jest w sumie idealnie czytelne, zrozumiałe i nie wiem, czy kolego słyszałeś, teraz właśnie nagrywam filmik, wrzucę na YouTube'a. Wystarczy wpisać sobie mój znak i ten film, film się na pewno dzisiaj pojawi.
Dobrze, nie omieszkam, nie omieszkam. Ja daję kolego e, w tej chwili z Kobry dwieście, moc minimalna, e, około dwunastu trzynastu watów e, w piku, także e, niewiele. Mikrofonik to jest Turner Expander, wkładko ceramiczna, antena pięć ósmych na wysokości e, około osiemnastu metrów e, od ziemi.
No to idziesz mi tu, kolego, idealnie, pod-, podskakujesz mi tu nawet czasami do dziewięciu S-ów, także no fa-, fajnie, że to nawet tam z dwunastu watów tak, tak sobie idzie, no. Z mojej strony to jest Sirio Gain Master, jakieś sześć metrów nad ziemią, tak jak mówiłem, około, około dziesięć watów, bo to już końcówka mocy jest, można powiedzieć, na wykończeniu, także idzie to bardzo ładnie ogólnie.
No właśnie, właśnie, mówisz Sirio Gain Master, e, tak chciałem zapytać, bo, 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 bo mi się takie coś podoba ogólnie, taka antena, no i niby sobie chwalą, a jak w, przy użytkowaniu?
No generalnie w, na polskich forach czytałem różne opinie na, na, tej, na temat tej anteny i generalnie ten, kto nie używał tej anteny i ten, kto nie ma o tej antenie zielonego pojęcia, nie będzie, nie będzie zachwalał tej anteny z tego powodu, że, że, że mówią po pierwsze, że to pięć ósmych bez przeciwwag i jak to jest w ogóle możliwe. Druga sprawa, no to, no to nie wiem, ludzie się boją nowości. Tutaj ogólnie na, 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 na wszelkiego rodzaju zagranicznych forach internetowych ludzie sobie chwalą. Są nawet y, na YouTubie y, różne, różne tam testy Na przykład jak, jako ciekawostkę mogę po-, powiedzieć, znalazłem filmik na YouTubie porównując tą antenę do anteny IMAX dwa tysiące. No i niestety IMAX dwa tysiące bardzo blado wypada przy tej antenie. Także na dzień dzisiejszy chyba nie ma lepszej anteny pięć ósmych bez przeciw, bez przeciwwag.
No właśnie, no ja wszystkie akurat, e, jeżeli chodzi e, o informacje i w ogóle wszystkie mm, jakieś tam zdania kolegów, bo też tam na forum, na forach różnych czytałem, to, to wszystko było jak najbardziej na plus i wszyscy sobie bardzo, bardzo chwalili. E, tylko że trochę cena, cena niestety pięćset złotych to tak, tak o. E, no i niby jeszcze nie lubi tam dużych mocy, nie? A zobaczymy, ja się w tej chwili, kolego, jeszcze rozkręcę. E, zobaczymy, jak to poleci, także o, ciachut. E, powinno troszkę, e, troszkę więcej pójść. E, z mojej strony niedużo, e, ale tak około osiemdziesięciu.
No teraz, teraz było widać poprawę, kolego, było widać poprawę, bo tutaj, tutaj mi zamykałeś skalę, można powiedzieć. Zresztą sam sobie zobaczysz to na YouTubie. Mówię, za chwilę, za chwilę będę wrzu-, wrzucał to na YouTube'a prosto z telefonu, bo telefonem filmuję. Także, także no podejrzewam, że za dziesięć minut będzie można to zobaczyć.
Dobra, dobra. Także nie przeszkadzam, bo tam, e, tam może jakieś breki są, także e, bo widzę, propagacja się ładnie zaczyna otwierać, chociaż pierwsze ciebie słyszałem, to wcześniej było coś, ale, ale bardzo niewiele. E, na początku myślałem, to stacja lokalna krzyczy, ale, ale jednak nie. E, także kolego, dziękuję ślicznie za łączność, miłego dnia e, i do usłyszenia siedemdziesiąt trzy.
No dziękuję kolego, również do usłyszenia, spokojnej niedzieli. I na częstotliwości pozostaje sześćdziesiąt osiem kilo zero osiemdziesiąt cztery Irlandia Północna, czy są jakieś stacje? Proszę koledzy jeszcze raz, bo tu jedna wielka kanapka była.